Rwij!
Wygrałeś. Krzyczałem ci, ale mnie chyba nie słyszałeś. Nie, no właśnie mówiłem temu... Jak to było? Krzyczałem ci, ale mnie nie słyszałeś. Jak miałeś przyjść
Mata D. Bojan Przemysław, Widański Kamil.
Jakby mi kazali to, jakby mi kazali teraz walczyć.
Mata D. Bojan Przemysław, Widański Kamil.
Uważaj, Słoma!
Co? Kurde, ja go jakby zrobił ze mną pierwszy trening, nie? I myślę, że nam tak na wylot.
Płasko na niego!
Weź wciskaj się barkiem!
Nasze walki są, znaczy kurde, no, powiem tak, radzę sobie z nim, ale to nie jest wynik tego, że jestem jakoś od niego dużo lepszy, tylko po prostu naprawdę jego ruch.
Skręć biodra! Skręć biodra!
Radę, tak jak mówię, no nie
Przygotowuje się Nowak Przemysław, Chomicki Piotr.
Ale już przede wszystkim mistrzostw Polski nie będziemy lecieć w chuja. W sensie, wiem, że są tacy, nie wskazując palcem, no ale są, uważam, że to nie jest w porządku, jeżeli ktoś
Czas to leci? Ile nagrywania?
No, minuta 30.
Jeżeli jesteś najlepszy.
Oni ile? 6 mają, nie?
Tak.
No właśnie. No właśnie.
Nie, to mówię, że na pewno nie wygrywa.
Dawid, uważaj, nie daj się sweepnąć, wygrywasz! 2 minuty poszły! Spokojnie!
Ma chwyt od środka przecież, nie?
Nie, bo ma zwiniętą nogawkę.
Morda swoje!
Tak wygląda. Nie daj się, nie daj się, nie daj się! O, już pozamiatane.
Nie, nie.
No przecież nie może mu naciągać.
I kręć go z tej Delari.
Pół walki masz, pół czasu!
Nie leż na plecach, mordka, połóż się na boku. Na lewym boku. I ściągaj go na siebie. I już na drugą stronę, od razu. Odjedź dupą, odjedź dupą od niego.
Zerwij tą rękę! Zerwij mu tą rękę!
Odjedź tyłkiem, nie leż tak blisko. Naciągaj na siebie, Michał.
Do walki na matę E. Niebieskie pasy 8 minus 82 300. Zapraszam. Iwicki Łukasz, Wawrzyniak Błażej. Przygotowuje się na matę E. Poniatowski Dariusz, Wiśniewski Gniewomir.
4 minuty!
Dawaj, Michał, walcz, przegrywasz. I masz już De La Rivę. Dawaj, Michał, niedużo czasu już.
Słoma, minuta ci została, minuta! Spokojnie!
Spokojnie, masz przewagę, wygrywasz.
Spokojnie, nie daj się sweepnąć!
Dałeś to, gdzie była pozycja. I siedź tam! To jest za mało, Michał! Jest! Usiądź, ustabilizuj!
Nie daj się! Nie daj! Nie daj tego trójkąta!
Zerwiesz go.
Kręć omoplatę!
Zerwij go!
Przeproś, elegancko.
Słoma, pół minuty zostało! Wygrywasz!
Michał, końcówka, musisz coś zrobić.
Nie daj się!
Nie no, no jasne, że powinny być dwa, ale to nieważne. I tak musi coś zrobić. Michał, zrób coś!
Słoma, 15 sekund! 15
Końcówka, Michał!
Wytrzymasz.
sekund!
Wytrzymasz.
Omoplata!
Trzymaj to! Pracuj! Dobrze, dobrze!
Dobrze, dobrze.
Owal!
Dobrze!
Owal! Owal! Owal!
Dobrze.
Owal!
Rzucaj.
Owal!
Słoma!
Kurwa, tutaj 6 minut.
Bo tam w ogóle nie ma ruchu.
No, przednie było ważne, nie?
Dawaj jeszcze jedna przewaga, Michał!
Michał, jedna przewaga do zrobienia!
Słoma 10 sekund!
Wstawaj do góry! Wstawaj do góry, Michał!
Dobrze.
Dobrze!